Siemanko, witam serdecznie. Dzisiaj postanowiłem sobie, że nagram film pod tytułem Jeden dzień z życia busiarza. Zapraszam na film. Obudziłem się, właśnie jest godzina 7. Będę startował, a jestem w Polsce. Jestem w Polsce, bo miałem rozładunek wczoraj praktycznie w Schwedt. No to przy samej granicy polskiej, może z 5 km od granicy polskiej. No i niestety przyjechałem i gościu mówi do mnie morgen, a miałem zrzucić i jechać pusto do domu sobie. A gościu mówi do mnie morgen. Więc ja mówię, ja pierdoczę, nie? No to już super, no to dzisiaj nie będę w domu, będę jutro. Ale patrzę, że mam 5 km do Polski i patrzę, że jest CPN. Do CPN-u miałem 15 km. A busikiem, jak to busikiem, wiesz, jak osobówką, nie? Więc mówię, dobra, co ja będę tu siedział na jakimś parkingu bez prysznica, ani bez niczego. I mówię, kurczę, dobra, jadę do Polski. Przyjechałem do Polski. Wczoraj tutaj stałem z jednym widzem, to jest miejscowość Grabowo. Pozdrawiam serdecznie kolega na rowerze. Mam do zrzucenia 5 palet w rafinerii w Schwedt. No i co? No i zbieramy się. Kurde, Maciej. Jest godzina 7. Ten CPN, powiem wam, że taki opuszczony, strasznie, strasznie zaniedbany. To jest oczywiście na osobówkach. Dobra, musiałem ubrać czapkę, ponieważ już dawno nie byłem u fryzjera. Ostatnio wróciłem do domu, tylko byłem 4 dni i pojechałem dalej. W tych 4 dniach nie zdążyłem, kurde, skoczyć do fryzjera. Tyle miałem zajęć. Dzisiaj mam nieco lepszy humor niż zwykle w trasie, ponieważ jadę do domu już. Będę zrzucał i pusto do domu. Dlaczego pusto? Dlatego, że tutaj stawki z granicy do domu właściwie to są tak kuriozalnie małe, że po prostu nie opłaca się marnować czasu, żeby brać coś za 100 czy 200 zł. Więc spedycja płaci za to, żeby za pusty zjazd do domu. Nie wiem, jaki mają w tym interes, ale podejrzewam, że chodzi tutaj o dyspozycyjność auta, żeby każdy miał pewność, że jeśli jest umówiony zjazd, to jest umówiony zjazd i trzeba auto ściągnąć bez względu na wszystko. Więc spedycja sobie woli tutaj pociągnąć bliżej, tutaj może trochę po Berlinie, zrobić jakiegoś tutaj kruciaka, tak jak ja robiłem wczoraj właśnie z Berlina do Schwedt. No to niedużo, sprawa 150 miałem podlotu i 100 coś tam na pewno, nie? 100, 130 czy 100, nie, 100, 140 chyba. Dobra, mniejsza z tym, w każdym razie takiego kruciaka, 150 pusto, 150 pełno i stąd już lecę pusto na chatę, więc podejrzewam, że ten kruciak był dobrze opłacony, że opłaca się już później lecieć na chatę. No ale nie mi to, bo to nie moje są sprawy, ja mam płacone za kilometr i elegancko. Wyro mam jeszcze w rozsypce, więc w pościele wyrko.
Umyję ryja i jedziemy na rozładunek. Nie spieszę się jakoś, ponieważ dzisiaj już wiem, że nic nie będę robił, więc tylko podjeżdżam praktycznie na zrzutkę i już wybieramy się w kierunku domu. Słuchajcie, to życie takie w takim busiku to dużo przypomina życie w ciężarówce, natomiast tylko przypomina, ponieważ jest tutaj zdecydowanie dużo mniej miejsca. Ale generalnie jest fajnie. Miałem budzik nastawiony, jeszcze miałem koszmar, bo mi się śniło, że Mati powiedział mi, że Mać dzwonił i ja mówię, coś ty taki masz nie bardzo humor. A on mówi, a bo muszę ci coś powiedzieć. Ja mówię, co? Nie mów, że się zwalniasz. A on mówi, no. Ja mówię, co ty gadasz, dlaczego? A wiesz, bo ta praca nie przypomina mi już wejścia na 65-piętrowy budynek. <laughs> O kurde. I w tym momencie się obudziłem i mówię, ja pierdoczę, to był tylko sen. Jak busiarz Maciej żyje. Oczywiście. I co? No i elegancio, nie? Wczoraj już miałem nie pisać tachografu, no bo miałem być na Polsce, teraz muszę wypisać książkę, bo będę wjeżdżał tu kawałek do Niemiec, a przy granicy jest dosyć spore kontrole, więc wolę jednak mieć ten tachograf wypisany, tachoksiążkę. Pierwsze co? Myję ryja. Drugie co? Idę zobaczyć na stację, czy jest jakaś kawusia. A jak nie będzie kawusi, to jakiś energetyczek, ponieważ mam taką ochotę, strasznie chce mi się pić. Pogoda zapowiada się taka dosyć, dosyć, aczkolwiek widzę, że trochę wieje. Jeszcze nie wychodziłem, ale widzę, że trochę wieje. Kosmetyczka. Doskwiera mi, słuchajcie, ten brak światła tutaj w tym... Doskwiera mi tutaj brak światła w tym samochodzie tutaj, nie? Ale już tam gadałem z Jarkiem, Jarek mówi, że pojedzie to sobie naprawić, więc dobrze, bo jego kierowca będzie miał to naprawione, bo to po prostu trzeba oddać do serwisu. Ja tylko miałem na 2 tygodnie samochód, więc szkoda mi było po prostu czasu na naprawianie tego. A jest to rzecz, bez której można żyć. Pasta i szczotka. Zresztą mam takie głupie przyzwyczajenie, że wychodząc z busa na zewnątrz, coś zrobić przy aucie, czy na przykład umyć naczynia, czy właśnie umyć zęby, to mam takie głupie przyzwyczajenie z ciężarówki, że na przykład jak idę myć naczynia, czy gotować w ciężarówce, to najpierw sobie wszystko przygotowuję, żeby później nie musieć wskakiwać do kabiny, bo czasami na przykład jak czegoś zapomnę ze schowka, no to ciężarówka jest na tyle wysoka, że pomimo tego, że do niej wejdziesz, to i tak musisz ściągnąć te buty, wejść na tunel, sięgnąć do schowka, bo inaczej ze stopnia nie sięgniesz, nie? Więc tutaj mam to samo, przygotowuję sobie, a przecież jak stoję na zewnątrz, to ręką praktycznie sięgam wszędzie, no ale to taka mała anegdota. Dobra, dobra, nieważne. Absurd tej stacji jest taki, że łaziłem wczoraj i szukałem wszędzie śmietnika, nie ma.
Nie wiem, jak może nie być na stacji śmietnika. Zawsze przed wyjściem uchyl okno. Widzę, że wszystko jest w porządku, co nie ma być w porządku zresztą. Mówiłem wam, że strasznie zaniedbana ta stacja. Podejrzewam, że to spowodowane jest ruchem, jaki tutaj występuje, czyli nieduży ruch. O, sam macie idzie. Taka duża stacja, fajna, a strasznie mało uczęszczana. Ja tylko kawę białą poproszę.
Dużą, małą?
Dużą.
8,50.
Kawka jest. Normalnie powiem wam, że uwielbiam polski klimat. Tu jest fajnie, uwielbiam kurde Polskę. Tak ostatnio gadałem z Patrykiem, moim kierowcą, że w Polsce to jednak w Polsce. Polska to zawsze jest Polska, to jest nasz kraj, do którego chętnie się wraca. Ta jadę na rozładunek. Widz przyjechał. Dafikiem z ruchomą podłogą, pozdrawiam serdecznie. Tu się wypisuje po prostu swój adres, numer rejestracyjny, który dzień w trasie, datę i ręcznie zaznacza się pauzę, jazdę, inną pracę. Rysuje się takie kreski z kropeczkami, skąd dokąd, liczba kilometrów i podpis. Wpisuje się godziny. To wszystko. To się nazywa Control Buch. 4,5 i pauza. No halo. Nie, no jak, no co ty. Kurde, spotykam tutaj mnóstwo ludzi, widz za widzem praktycznie. Także chyba pojedziemy teraz, tylko sobie jeszcze ustawię nawigację tutaj na ten adres. Co prawda mam 15 km, ale już wczoraj byłem tak zmęczony, że nawet nie obserwowałem, jak tutaj jechać, nie? Więc Google Mapsik, cyk. 14 km. Przebiega przez granicę kraju, zanim wyruszysz w drogę, sprawdź ograniczenia na granicach. Te przygody nie interesują mnie, więc jedziemy. Sprawdzałem, czy towar stoi na pace, jeszcze stoi. Więc jedziemy teraz na bliską międzynarodówkę. Oj tak.
Także Maciej jedzie teraz do Niemiec na zrzutkę. Co prawda bardzo blisko, ale zawsze to zabiorę was w jakiś kurde rejs. No i co wam mogę powiedzieć? Tym busikiem, kurde, no zajebiście mi się lata. Ja wam nawet powiem, że przeszło mi przez myśl, żeby jednego, bo teraz być może, jeśli wszystko mi się zepnie, tak jak sobie to planuję, to być może w wakacje będę miał już te 10 tych samochodów i tak sobie pomyślałem przez chwilę, że jednego może bym zostawił dla siebie, sobie zrobił jednego i sobie nim latał. No ale jednak ten pomysł chyba nie przejdzie, bo przy co najmniej 13 kierowcach to będzie ciężko to wszystko ogarnąć, żeby jeździć i jeszcze kurczę prowadzić firmę, więc chyba raczej to nie przejdzie. Powiem wam, że naprawdę super kurde zajęcie. Nie sądziłem, że będzie mogło mi się tak spodobać. Wiecie, ja robię w większości Niemcy. Jazdy jest tyle mniej więcej co ciężarówką na dobę, więc elegancko wszystkie nocki, wszystkie weekendy, wszystko można podpoczywać naprawdę. Pod tym względem to już nie te busy, co były kiedyś, nie? Wiadomo, no jak jeśli ktoś robi jakąś taką międzynarodówkę dalszą, strzały jakieś Polska, Hiszpania, Hiszpania, Niemcy, Niemcy, Hiszpania, no to jest co tam dymać, nie? Ale tutaj, tak jak w moim przypadku, to naprawdę robótka na spokojnie, widzicie, te tacho. Te 600 km, nawet jak wprowadzą tacho, to ja spokojnie się wyrobię. Nawet i jak piszesz tą książkę tego tachobucha, to on ma tam pełną dowolność, ale nawet jakbyś chciał go pisać na, wiesz, na normalnie, tak jak pracujesz, to spokojnie da radę, nie? Także jestem spokojny, bo też bardzo dużo komentarzy pojawiło się z waszej strony, że te wprowadzą tacha. Po pierwsze, nie wydaje mi się, żeby to zrobili, ponieważ no zabiją ten szybki transport, a on jest jednak jest potrzebny. A dwa, że nawet jeśli będzie tacho, no to ja mam akurat taką robotę, że na spokojnie na tacho ogarnę, nie? Także dobra. Lecimy pod rafinerię, zobaczymy, co da się zrobić. A teraz właśnie przekraczamy w Krajniku Dolnym Odrę. I to jest miejsce, w którym kończy się Polska, a zaczynają się Niemcy. Ciasny ten mostek, kuzio. O, autko umyją przy okazji. Ochlapią.
Testy na COVID-a, tak, COVID-19, tutaj się robi testy, bo jak ktoś do pracy jedzie, chyba to powinien mieć przy sobie ten test. Jeśli ktoś pracuje dla niemieckiej firmy. Sam osobiście teraz mi się zdarzyło, że przyjechałem do firmy. Firma niemiecka, właściciel polski, bardzo dużo Polaków na niej pracowało i przyszła właścicielka i mówi: panowie, jeśli przyjeżdża kierowca z Polski, to proszę, żeby wszyscy mieli zasłonięte usta i nos. Kierowca, ty też. Teraz, na tą chwilę, na 21 maja, to sytuacja w Niemczech wygląda tak, że tam jest na większości małych firmach to jest luz taki, że tam po prostu bez maseczki wszystko się odbywa w większości. Na dużych molochach, gdzie tam no, nie mogą sobie pozwolić na pewne sytuacje, no to tam jest przestrzegane nawet tak, że toalety są pozamykane i nawet długopisu ci nie dadzą do podpisania dokumentów, tylko musisz mieć swój długopis. Nie? No ale to co kraj to obyczaj. Myślałem i wjechałem źle, później pojechałem po znakach, chciałem jechać inaczej, ale tak jak mi się wydawało. Ale mówię, dobra, jadę po... No ale dobra, zobaczymy, co dzisiaj da się zrobić, czy mnie tu wpuszczą, czy nie, czy pracuje ta firma, gdzie ta firma, bo to jest milion firm, kuźwa, na tej rafinerii. Bierzemy papiery, bierzemy papierki i idziemy zobaczyć, kurde, do... Czy to da radę się zrzucić i jechać do domu? Czy jeszcze coś trzeba robić? Nie wiem. Paszport, kurwa. First time? Tak, first time. No to paszport. Kurde mol. Już się zaczyna. Po prostu masakra, co... Pierdolę. Polak to jest po prostu opluwany w tych Niemczech. Kurwa, mam ochotę normalnie... Po prostu Polaka tak traktują, że po prostu jakiegoś paroba, kurwa. Jezus, to mnie po prostu masakruje. Kartony, 5 takich dużych palet i jedna taka mała. Bajzel na tym samochodzie też. Bo to wszystko szybko, szybko. Dobra, nie nagrywam, bo tu nie można. No rozładuneczek to też 5 minut. Jak to na busie.
I co, nie wiem jeszcze, czy jadę do Gdańska, czy jadę prosto do Lublina, nie wiem, muszę się po prostu zastanowić, zobaczyć, ocenić. No bo teraz już 2 miesiące mija i oddaję tego busa. I naprawdę będę mile wspominał tę wycieczkę. A pewnie nieraz jeszcze pojadę sobie gdzieś na Niemcy, jakiś kierowca będzie miał wolne czy coś, no to ja sobie pewnie tam śmignę gdzieś jeszcze. Także nie zamykam się całkiem na to, że po prostu już tego nie będę robił, ale no kto wie.